Cześć! Z tej strony Angelika L P S i witam Was w moim kolejnym filmie. I w tym filmiku pokażę Wam, jak zrobić taki wieszaczek lub wieszaki, no zależy kto ile zrobi, tak? Um, pod moim filmem z z, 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 z wypadło mi słowo, z zamkami moimi, które robiłam, jedna lub dwie osoby pisały mi, że chciałyby zobaczyć kurde, <laughs> wieszaki, tak? No i, znaczy no jedna osoba pisała mi, że chce zobaczyć, ale druga pisała jak, y, skąd je mam. Powiedziałam, że zrobiłam. I pyta się, czy z drutu, więc powiedziałam, że nie, ze spinacza, czy coś tam, coś tam. A więc postanowiłam zrobić, nie jest trudne. Mi to jeden wieszak zajął chyba minutę lub dwie. I, i naprawdę fajne, fajnie wygląda. Można zrobić. Y, potrzebny będzie, jak mówiłam, spin, spinacz lub drucik. Ja używam spinacza, bo drutu aktualnie nie mam. I jeszcze będzie potrzebne takie, takie coś. Nie wiem, co to jest dokładnie, ale na pewno znajdziecie w, w skrzynce z narzędzi waszego taty, wujka, dziadka, może nawet brata, nie wiem. Jak brat się interesuje takim czymś, to pewnie tak. Nie, to jest takie coś do wyginania, ale nie mam pojęcia, jak to się nazywa. Pamiętałam, ale wypadło mi z głowy. Sorki, że jest cień, ale nagrywam to wieczorem, ponieważ później nie mam czasu, bo muszę kręcić pracę na konkurs A G L P S T V i, yy, i kociaki L P S sześć sześć siedem. Jak powiedziałam to źle, to bardzo przepraszam. Ale nie pamiętam do końca jej nika. Więc bierzemy spinacz. Kurczę. Bierzemy spinacz i odginamy tą, tą taką, tutaj to takie jedną, że tak powiem, warstwę i odginamy to troszkę. Mniej więcej tak. Łapiemy za tą drugą, taka. I to, żeby wyszło wam mniej więcej tak, to już możecie z palcami dać radę. Tak. Kurczę, teraz wyszło mi trochę krzywo, ale tak wyjdzie wam na pewno ładnie. Teraz to wyginamy. Teraz wyszło mi trochę, trochę źle. Ale wy zróbcie sobie to tak ładnie, nie? Może nawet wyjdą was, wam ładniejsze od moich. Zobaczymy.
I formujemy po prostu wiesza- kształt wieszaka. Tu postójcie sobie tak, bo ja mi zawsze wychodzi krzywo, nie wiem czemu, może wam wyjdzie prosto od razu, ale mi wychodzi zawsze krzywo i to jest najgorsze właśnie. Dobra, <laughs> jest mniej więcej tak. To musi być prosto. Ech, czasami to wkurza. Tak, mam takie coś. Śmiesznie to teraz wygląda. I robimy na górze ten haczyk. Wyginamy kształt haczyka. Tak. Teraz wyszło mi to troszkę krzywo i nierówno, ale ogółem to wygląda nawet ładnie. Mamy taki mini wieszaczek. I tak właśnie te wieszaki robiłam, tylko że trochę bardziej starannie. Ale od razu coś ostatnio mi nie wychodzą wieszaki. Za pierwszym razem jak robiłam, wychodziło mi znacznie ładniej. Więc taki wieszaczek. Mam nadzieję, że wam się to przyda. To cześć!